Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy na takim bardzo szybkim briefingu prasowym, który zorganizowaliśmy, gdyż dziś od rana od 7 mieliśmy bardzo mnóstwo zapytań od mediów dotyczących budżetu obywatelskiego naszego miasta. W związku z tym ta szybka decyzja o tym, żeby spotkać się z Wami wszystkimi i powiedzieć o tym, że mamy, tak sądzę, dziś bardzo szczęśliwy dzień dla budżetu obywatelskiego w Ostrowie Wielkopolskim. I wbrew może wcześniejszym obawom, które były artykułowane przez niektórych z Państwa, ja mogę dziś z wielką radością i z ogromną satysfakcją powiedzieć, że wniosków do budżetu obywatelskiego Ostrowa Wielkopolskiego wpłynęło, uwaga, aż 65. 65 wniosków na łączną kwotę 8,5 miliona złotych. I chcę powiedzieć, proszę Państwa, że to jest wynik absolutnie fantastyczny, ale to jest też wynik, którego ja się spodziewałam, bo ani przez moment, ani przez chwilę nie zwątpiłam w to, że mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego są bardzo kreatywni i wiedzą, że potrafią jakby wziąć sprawy w swoje ręce. O tym przecież świadczą dotychczasowe rozliczne inicjatywy, które są w naszym mieście właśnie przez mieszkańców, przez różne stowarzyszenia organizowane. Więc jakby spodziewałam się tego, że te wnioski będą, ale że będzie to aż 65 wniosków na taką kwotę w pierwszym roku, kiedy startujemy z budżetem obywatelskim, to myślę, że dla nas wszystkich było jednak ogromną, ogromną niespodzianką, ale też powodem do wielkiej radości. W tym miejscu chciałam bardzo serdecznie podziękować i podkreślić tutaj pracę moich znakomitych młodych współpracowników z referatu inicjatyw społecznych i relacji społecznych, który tym tematem się zajmował, bo rzeczywiście ten młody zespół włożył maksimum pracy w to, żeby ten budżet obywatelski wypromować i wspólnymi siłami chcieliśmy pokazać, że po pierwsze startujemy z tym budżetem, zrobiliśmy wszystko z urzędnikami Urzędu Miejskiego w Ostrowie Wielkopolskim, żeby pomóc mieszkańcom Ostrowa w napisaniu tych wniosków, żeby pomóc w oszacowaniu finansowym tych wniosków i myślę, że dzięki temu mamy tak wspaniały efekt. Kiedy wczoraj wieczorem dostałam SMS-a o tym, że Zakończyło się jak gdyby aplikowanie i że ta łączna kwota to 65 wniosków, to powiem Państwu, że byłam naprawdę no, jednym z najszczęśliwszych osób w Ostrowie Wielkopolskim. Bardzo się cieszę, bo jeszcze podkreślę raz, to po prostu pokazuje, że budżet obywatelski w Ostrowie jest potrzebny i że ostrowianie chcą się włączać, aktywnie włączać w takie współzarządzanie naszym miastem. Ja generalnie uważam, że powinniśmy robić wszystko, żeby to prawo do miasta rozszerzać i żeby mieszkańcy współdecydowali i współrządzili miastem, naszym miastem. I to jest dla mnie także wyznacznikiem tej kadencji. Cieszę się, że dzięki budżetowi obywatelskiemu możemy to realizować. Kilka szczegółów. Spotykamy się w tym miejscu, akurat na deptaku, bo chcę Państwu powiedzieć, że jednym z projektów tytuł zadania brzmi Deptak dla Ostrowa. Dlatego w tym miejscu się spotkaliśmy. Mieszkańcy, co mnie bardzo cieszy, czują, że temu miejscu trzeba przywrócić dawną świetność. To też jak gdyby wpisuje się w nasz program rewitalizacji tego traktu, tego fragmentu Ostrowa Wielkopolskiego, bo my dziś cieszymy się z pięknego rynku, ale nie możemy zapominać, że to Śródmieście także musi żyć i deptak dziś wymaga takiej troski. Chcemy to miejsce przywrócić dla Ostrowa, zagospodarować te kamienice, które tutaj stoją bezużyteczne, jak na przykład Empik. Wiecie Państwo, że chcemy tam umieścić nowoczesną mediatekę, czyli taką multimedialną bibliotekę, która będzie także małym ośrodkiem naukowym i będzie to coś, z czego będziemy mogli być wszyscy dumni. Ale cieszę się, że o tym miejscu pomyśleli także ostrowianie i złożyli projekt, który nazywa się Deptak dla Ostrowa. Może kilka liczb. W tych wnioskach, o których mówiłam, 51 wniosków dotyczy zadań inwestycyjnych. A więc te zadania inwestycyjne to ciągle jak gdyby najważniejsze zadania, które gdzieś w zasięgu myślenia o mieście przez naszych mieszkańców są. Ale mamy także 13 zadań miękkich i jedno zadanie, które obejmuje zakres inwestycyjno-społeczny. Mamy 12 zadań drogowych. Te zadania drogowe to oczywiście chodniki, to drogi, to ścieżki rowerowe, to parkingi. Mamy 19 zadań, które dotyczą obiektów sportowo-rekreacyjnych, czyli oczywiście boiska, place zabaw, siłownie zewnętrzne, skatepark, tor wrotkarski czy górka saneczkowa. Mamy 4 zadania, które dotyczą Naszych milusińskich, czyli mówimy o pieskach, o kotach, a raczej takiego zabezpieczenia jak gdyby toalet dla nich, wybiegów czy też opieki. Jest kilka zadań, które obejmują, tak jak mówiłam, kompleksowe zagospodarowanie danego terenu, czasami wręcz całego osiedla, na stworzeniu tam zupełnie nowych miejsc rekreacji i wypoczynku. To też znaczy, że mieszkańcy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce, kiedy widzą, że w tych osiedlach takich miejsc po prostu nie ma i że to jest im potrzebne tam na dole, w tej najmniejszej lokalnej wspólnocie. Tego właśnie im brakuje. I jeszcze taka ciekawostka, o której chcę powiedzieć, bo to też wydaje się być bardzo wyróżniające dla Ostrowa Wielkopolskiego, dla mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego. Najmłodszy wnioskodawca miał 14 lat, a najstarsza wnioskodawczyni miała lat 80. Więc to też pokazuje, że ten budżet obywatelski w swoje ręce wzięli wszyscy obywatele naszego miasta, od gimnazjalistów po seniorów. To bardzo cieszy. My w tej chwili będziemy oczywiście te wnioski weryfikować pod kątem formalnym i taka ostateczna lista wniosków, które zostały zakwalifikowane po zweryfikowaniu, zostanie ogłoszona 1 października. 1 października, a przez cały listopad będzie trwało głosowanie i wtedy już mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego w sposób ostateczny zadecydują, które z zaproponowanych zadań znajdzie się do realizacji w budżecie na rok 2016.